Dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Krasuska-Turzyniecka. Jestem psycholożką kliniczną, psychoterapeutką Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. W PsychoMedic od kilku lat prowadzę staż psychodynamiczny psycholog praktyk. Chciałabym Państwa dzisiaj zaprosić na kolejną edycję tego stażu. W ramach stażu oferuję Państwu przede wszystkim możliwość doświadczenia na własnej skórze tego, czym zajmuje się psychoterapeuta, prowadząc terapię. Podczas zajęć poznacie Państwo techniki i umiejętności przydatne w skutecznym prowadzeniu psychoterapii, ale co najważniejsze, przećwiczycie je na sobie. Staż daje także możliwość przysłuchania się pracy psychoterapeuty, zobaczenia, jak pracuje z pacjentami borykającymi się z różnymi zaburzeniami. Serdecznie Państwa zapraszam.